Siemaneczko wszystkim. Przyczepa nabiera kształtu. Trochę wczoraj porobiłem, nic nie nagrywałem, ale jest zgrane z tamtej kamerki, bo muszę też pamiętać przenieść tą kamerkę, bo tak jak widać, to już tam nie będzie nic widać. Jest ta część zabudowana, już Wam pokazuję, co wczoraj zrobiłem, co mi się udało i jakie były problemy. I zaraz Wam pokażę, co dzisiaj. I oczywiście wrzucę też filmik z tamtej kamerki, przeniosę ją tutaj do przodu, żeby teraz było coś widać bardziej z przodu, bo się będzie tutaj więcej działo. I udało mi się zrobić już tutaj tył, klapę. Tutaj mi wyszedł taki pasek wąski, dlatego że miałem te wsporniki, wiecie co, te 120 cm, bo 125 ma blacha, dlatego tam już jest cała blacha dana, a tutaj musiałem uzupełnić takim kawałkiem. Klapa jest gotowa, w zasadzie otwierana, ale nie otwieram jej, żeby, zobaczycie tam na filmie, żeby właśnie wyschła, bo tutaj napotkałem jeden problem, którego wcześniej nie przewidziałem. Otóż tutaj widzicie, dołożyłem taką poprzeczkę też ze stalowego płaskownika, bo się okazało, że tej górą się zrobiło wiotkie. Znaczy nie cała klapa zrobiła się wiotka, tylko blacha tak zaczęła, wiecie, pukać na zewnątrz do wewnątrz i z tego względu do jej to podkleiłem, przynitowałem i tak to teraz wygląda i to sobie schnie już od wczoraj, a chcę, żeby to porządnie zaschło. Dlatego też tutaj są dwa takie nity dłuższe dane, te srebrne, bo tych nie miałem długich w grafitowym kolorze, ale generalnie klapa jest, otwiera się. Na próbę zrobiłem, nie wiem, czy tak zostanie docelowo, zrobiłem tak, że tutaj ta blacha zasłania całe to łączenie, czyli tutaj mamy ten kwadratówkę, a tyle zostałem wargi, tak 1,5 cm dookoła. To wiadomo, to jeszcze będzie oczyszczone pilnikiem, ja to najpierw chcę, żeby wyschło. Nie wiem, czy tak zostanie, czy zostanie właśnie tak na zakładkę. Chyba wizualnie to lepiej wygląda niż po prostu taka szpara, ale w razie czego zawsze można wrócić do tej koncepcji, żeby to obciąć z kątownikiem na równo i po prostu krawędź zakleić, bo tam wiecie, jest ta rynienka pod spodem, która i tak ma tej szczelności jak gdyby pilnować. No i tak jak tutaj sobie zaplanowałem, to wyszło, wiadomo, na zawiasach, gdzie były spawane, trochę to podwyższyło, ale ta blacha się ładnie ułożyła, także to są takie falki, a tutaj pójdzie i tak gumowy spoilerek, który będzie tą wodę przerzucał na prawo i na lewo, to co będzie leciało z dachu, także tutaj no, tej wody powinno być ograniczone w ogóle ilość do tej rynienki pod spodem wpadać, a już to co wpadnie, to powinno bez problemu zostać odprowadzone. Tu mam już wszystko na gotowo wynitowane, wszystko na gotowo wklejone. No i przeszedłem dalej, czyli przeszedłem do dachu i tak znowu, tu mam już ponitowane na gotowo, tutaj tak samo, a tutaj nie, tu mam nawet nie obcięte.
Bo też czekam, aż mi doschnie, z tego względu, że tutaj coś zawaliłem, żeby właśnie nie było, że wszystko tak idzie idealnie, pięknie. Tutaj mam ładną krawędź, gorsze tu jest światło, tutaj jest ok, a tutaj mi wyszło tak, że pół centymetra niepotrzebnie sobie tą boczną blachę już dociąłem niżej. No i tutaj widać tak pół centymetra kleju, ale chcę, żeby to wszystko wyschło, żeby ten profil dachu był taki jak należy. Idę stąd, bo tu nie dość, że huczy, to jeszcze nic nie widać. O, coraz ciaśniej mam. Przesunąłem ją w ogóle trochę do tyłu też tą przyczepę. Udało mi się z żoną ją tam z 15 cm popchnąć, bo tak jak wiecie, ona nie jest na kołach teraz, tylko stoi na bębnach. Ale udało się ją trochę odsunąć, właśnie dlatego, że dzisiaj przechodzę tutaj do części przedniej. Ale to wam, czekajcie, wam coś jeszcze pokażę. Puszczę wam teraz filmik, ten co był z wczoraj i zaraz wrócimy jeszcze do gadania o dzisiaj.
No i widzieliście już na przyspieszonym, co się działo, a nie widzieliście, co się działo wewnątrz, bo tak jak mówię, tam zasłonięte było. Tutaj dałem sobie już oświetlenie, testowałem, powyłączałem światło w garażu i testowałem to na krótko na akumulatorze takim, gdzie go mam, taki testowy, przenośny. I zrobiłem dwa rodzaje oświetlenia wewnątrz, z tym, że trzecie jeszcze dojdzie tutaj, bo tutaj będzie ten wywiecznik, który ma też wbudowane oświetlenie, ale już sprawdzałem, to oświetlenie z tego wywiecznika to jest taki po prostu zimny LED i nie jest jakoś to fajnie. Też zrobiłem sobie LEDy na żarówkach 5W5, czy jak one się nazywają. Wiecie, postojowe, normalne. Można sobie włożyć dowolne LEDowe. O, wysunęło mi się, bo akurat się źle zabrałem. Za tą, która jest jeszcze, nie ma, wiecie, dachu, nie ma się o co oprzeć. Generalnie można je wyjąć, włożyć, zmienić sobie na ciepłe, na zimne, różne barwy, słabsze, mocniejsze. I na tym mi zależało, żeby to właśnie było wymienne, bo z tymi LEDami to sami wiecie, jak jest. A tutaj jest oświetlenie, kombinowałem z oświetleniem takim mocniejszym jakimś, żeby tutaj było. Ale przez to, że ta przyczepa ma tak na styk tego wzrostu względem mnie, to nie chciałem, żeby gdzieś wystawały właśnie takie żarówki tutaj na środku, tylko dałem je tutaj nad kanapą, nad zlewem. A tutaj wymyśliłem i też już sprawdzałem, może nie wygląda to na razie najpiękniej, ale to wiadomo, że się jakoś tam otapiceruje. Kurczę, z tym wyostrzeniem tu będzie kłopot.
Żaróweczki 12-woltowe. Nie miałem oprawek, także zrobiłem na kostki, ale to mniejsza o to, to jeszcze będzie w termokurtce, tak żeby było ładnie. Ważne jest to, że ta i tutaj ta oświetlają mi idealnie całą tutaj przestrzeń. Po 5 W na sztukę. Zresztą tutaj są parametry, chyba powinno być widać. No i one w dwie sztuki sobie dają bez problemu radę. Tutaj będzie ten panel, na który cały czas czekam, sterowniczy. Co dzisiaj z tą ostrością? Czekajcie, może jeszcze się uda. Tu będzie panel sterowniczy, tak wyżej, że jak się siedzi i plecami się oprze, to żeby się nie opierać o panel. I tu będzie włączanie i będę miał tak wewnętrzne słabsze to światło z tych postojowych, mocniejsze to te dwie. Tamto nad córki łóżkiem to będzie i tak niezależnie sterowane, bo on ma po prostu przycisk na sobie. I będzie guzik od zewnętrznego oświetlenia takiego mocnego i od zewnętrznego takiego słabego. Słabe to na zasadzie takie, żeby gdzieś będzie na dole zamontowane, tak żeby po prostu się nie wywalić, jak się będzie chciało gdzieś wyjść z przyczepy po ciemku, ale żeby też nie przeszkadzać innym, tylko żeby jak będzie gdzieś się stało wśród innych, nie wiem, przyczep czy namiotów, to żeby nie było takie oczojebne. To pewnie gdzieś tutaj będą dwie lampki zamocowane z dwóch stron, tak sobie to na razie wykminiam. A to mocne to będzie tutaj gdzieś u góry. Jeszcze muszę wymyślić jakiś coś typu kinkiecik. Mam takie stare żarówki gdzieś od wujka dostałem, on sobie kiedyś, jak to moda weszła na te pierwsze takie LEDy, to mam takie żarówki LEDowe z wentylatorkiem, które mu się nie sprawdziły gdzieś w samochodzie czy w motocyklu, nie wiem w czym to próbował zakładać. Świecą bardzo dobrze i do tego celu mi się tutaj nadadzą i wtedy będę miał faktycznie oświetlenie na zewnątrz. Jedną taką dam, tutaj gdzieś na środku i sprawdzałem też po ciemku, w garażu było wygaszone światło, to napiernicza elegancko takie właśnie rozproszone światło dookoła. No i to jest jak gdyby część tylko instalacji, bo tak już wczoraj nie miałem sił już z tymi blachami, z tymi klejami, to po prostu coś sobie zacząłem robić takiego dla odmiany, żeby się nie uprzykrzyło. Te kabelki na razie mam tylko tutaj pociągnięte, bo to no docelowo to jeszcze będą te z fotowoltaiki gdzieś też szły, to pewnie to się da w jeden peszel albo w dwa jakieś takie te peszle karbowane rurki czarne. No i tak to w tej chwili wygląda. Do elektryki dalszego ciągu nie podchodzę na razie, bo muszę mieć zrobioną tą ścianę, żeby też mieć gdzie to mocować i tak dalej. No i teraz mi wychodzi na to, że dzisiaj bym chciał zrobić tą ściankę tutaj od dołu przód, czyli to podciągnę dotąd, to jest jedna blacha.
Dobrze mówię? Dobrze mówię, 1,25 m to będzie jedna blacha. I potem wychodzi na to, że potrzebuję drugi kawałek, w którym będzie to okno wycięte. I wtedy zostaje mi na sam koniec położyć taki pasek 60 cm na wierzch, tak żeby było, wiecie, na zakładki, no jest już wszystko klejone, ale logicznie by było, żeby była tutaj blacha nad tą i blacha nad tą, żeby się to rozpływało na prawo i na lewo, tak żeby nie miało tendencji do podciekania. Klej klejem, ale lepiej, żeby to było jak gdyby tak naturalnie, tak jak tutaj robiłem, że wiecie, poszła ta blacha na tą blachę, jak jest spływ wody, to idzie to z jednego na drugie. No i tak się starałem wszędzie łączyć, żeby to było tak jak gdyby naturalnie połączone. No i trochę się nagadałem, trochę Wam tam pokazałem na przyspieszeniu. Zmieniam kamerkę i następnym razem już będą jakieś inne ujęcia. A teraz zapraszam na reklamę. Trzymajcie się i mam nadzieję, że śledzicie projekt. Już niedużo zostało do zakończenia. Na razie strzałeczka.
Chciałem Wam przedstawić nasz pomysł na kamperowanie. Jeśli masz kampera, który jest samowystarczalny w prąd, wodę, zapraszamy na nasze pole. Pełne zieleni, wspaniałej przyrody, dookoła piękne góry Beskidu Wyspowego, obok Beskid Sądecki, także jest co zwiedzać, zarówno pieszo, jak i na rowerach, skuterkach, motocyklach. Po szczegóły odsyłam na stronę pole24.pl, natomiast pokrótce Wam powiem, o co chodzi. Jeśli myślisz, że niewiele oferujemy, to tak naprawdę oferujemy wszystko, czego potrzebujesz do odpoczynku, czyli piękne miejsce, utwardzony teren blisko drogi gminnej, ciszę, spokój, ptaszki, które śpiewają, kawałek łąki, na której możesz grać, skakać, dzieci mogą się wybawić, ty możesz ćwiczyć sobie jogę, medytować. Tak więc myślę, że można fajnie spędzić czas. Wieczorem jest miejsce na ognisko, można sobie rozpalić, posiedzieć, pogadać, zjeść kiełbaskę. Będą tacy, co wolą pod Biedronką czy kościołem koczować, ale jeśli lubisz przyrodę, zieleń i chcesz na legalu spędzić czas, to zapraszamy do nas. Proste zasady, żadnych dopłat za kolejne osoby, pieski, kotki i tym podobne rzeczy. Można pozwiedzać naprawdę piękne okolice. Nie jesteśmy tak komercyjni jak Zakopane, a góry mamy przepiękne, tak jak widzicie na obrazku. Miejscowość też super, Przyszowa, między Limanową a Nowym Sączem, blisko drogi krajowej 28. Póki co posiadamy dwa stanowiska na kampery. Za jakiś czas być może więcej, a być może również jakieś pokoje do wynajęcia. Pozdrawiam.